Dzień dobry. Mamy środę, dwudziestego drugiego listopada. Masa, dzień chyba sto trzydziesty dzisiaj, ewentualnie sto trzydziesty pierwszy. Nie pamiętam dokładnie. W każdym razie dzisiaj mamy dzień bareczków i klatki. Także jeden z ważniejszych dla mnie dni. No i co, wstałem dzisiaj wcześniej, bo normalnie wstaję o piątej, ale obudziłem się o czwartej trzydzieści, byłem już wyspany elegancko, bo poszliśmy wczoraj troszeczkę wcześniej spać, chyba nie wiem, o dwudziestej pierwszej czterdzieści czy coś takiego. Więc, e, więc tak. No i co? Idę się ogarnąć, zrobić wakuum, zrobić brzuch i lecę e, coś jeść pewnie. Także widzimy się w posiłku pierwszym pewnie. Zastanawiałem się, czy w ogóle wam dogrywać to śniadanie, bo w sumie faktycznie ostatnio, ostatnio od, od ostatnich stu trzydziestu dwóch odcinków codziennie nagrywam śniadanie, a niekoniecznie kolejne posiłki, ale postaram się wam też nagrać kolejne posiłki, żeby nie było. E, no to kto mnie śledzi, to wie, że tutaj są płatki ryżowe, e, tutaj jest e, białko u góry, oczywiście płatki czekolady, no i tutaj tosty, w środku kurczak i ser proteinowy, także tak to wygląda. Zasiadam do jedzenia, bo jestem dzisiaj ekstremalnie głodny. No i co? No i w zasadzie tyle. Widzimy się w kolejnym posiłku. Elo. Dobra, dwa kolejne posiłki są dokładnie takie same jak tutaj widzicie, czyli po prostu dwieście pięćdziesiąt gramów piersi z indyka, pięćdziesiąt gramów ryżu, dwieście gramów cukinii i sriracha, kawka do tego i w zasadzie to tyle. Także nic bardziej prostego. Posiłek numer trzy i mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt gramów ligawy wołowej, dwieście gramów oczywiście cukinii i pięćdziesiąt gramów wafli ryżowych, bo niestety rano się zorientowałem, że brakuje mi pięćdziesiąt gramów ryżu. Tyle mi zostało w, w woreczku, więc, więc trzeba uzupełnić czymś innym. No i tak wygląda posiłek. Widzimy się w posiłku przedtreningowym, który będzie taki sam jak jest codziennie, więc nie wiem w sumie po co go nagrywać, ale i tak go nagram. Szybka akcja, bo chcę zjeść i lecimy na trening. dwieście pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka, dwadzieścia gramów masła migdałowego i sto gramów ryżu. Posiłek przedtreningowy Roman Fritz. Kontynuacja. Dobra. Dzień dobry, witam Was w kolejnym voice-overze, tym razem z treningu barków i delikatnie klatki piersiowej oraz tricepsów. Zaczynam oczywiście od wznosów bokiem, jak zawsze, przy czym aktualnie robię to w sposób bardzo siłowy i są to tak zwane połóweczki, czyli half repy z dużym ciężarem, bo tutaj porwałem się na trzydziestki szóstki. Ostatnim razem kończyłem trzydziestką dwójką, więc przeskok dość spory, ale jakoś tak czułem, że jest we mnie energia dzisiaj i że postaram się to wykorzystać. Zatem celowałem w dwanaście powtórzeń, następnie drop set znowu na dwanaście powtórzeń, zmniejszam o dziesięć kilogramów, czyli mamy hantle dwadzieścia sześć kilogramów. I następnie ponownie będę robił drop set na szesnaście kilogramów, czyli ponownie zmniejszam dychę i celuję na dwanaście Ja wiem, że ruch jest tutaj dość mocno szarpany, mocno wymuszony, ale tak to ma wyglądać. Ja się przyznam szczerze, że czuję bardzo dobrze barki, ale generalnie barki dla mnie nie są nigdy problematyczne, jeżeli chodzi o kwestię czucia, więc oczywiście jakby tutaj jest to robione w pełni świadomie i w pełni jestem w stanie wykorzystać taki ruch nawet szarpany. Osoby, które mają problemy z wyczuciem barków, najprawdopodobniej nie będą miały zbyt wiele benefitu z tego ćwiczenia. Kolejnym ćwiczeniem jest wyciskanie na wysokim skosie, zatem ta ławeczka jest jeden niżej powiedzmy niż takie normalne, klasyczne wyciskanie na barki, e, powiedzmy jakieś jeden, dwa wyżej niż takie wyciskanie na klatkę, coś, coś pomiędzy, tak żeby część obojczykowa klatki piersiowej łapała, ale przede wszystkim, żeby wyciskanie jednak szło z barków. E, I tutaj mamy e, pierwszą serię na sześć do ośmiu powtórzeń, przy czym ja zrobiłem chyba pięć z tego co pamiętam, z dead stopem, czyli zatrzymujemy na pół sekundki w dole i dopiero drive do góry. Tutaj Sylwia mi pomogła. Pierwsza seria właśnie w zakresie takim sześć osiem, druga seria na tak zwany myo reps, czyli celuję, o, wybaczcie, czyli celuję w granicy dziesięciu powtórzeń, po teoretycznie z lekkim zapasem, aczkolwiek przyznaję się szczerze, że tutaj porwał mnie trochę ciężar i się przestrzeliłem. Myślę, że dychę jakbym dał mniej, to byłoby idealnie, bo zrobiłem chyba na osiem i to już praktycznie do upadku. I następnie wykonuję maksymalną ilość piątek, ale takich, że znaczy maksymalną ilość serii do momentu, aż nie dam rady zrobić pięciu w teorii. Tutaj <laughs> próbował mnie uratować Sławek, znaczy bardzo, bardzo mu dziękuję. Generalnie mamy sporo spoko ludzi w, na siłce u siebie, także zawsze, zawsze jak coś się dzieje, to, to ktoś chętnie pomoże, przy czym no, mu wytłumaczyłem, że robię myo repsy <laughs> i że to tak miało wyglądać. W każdym razie, no właśnie, tutaj robię przerwę, taką powiedzmy, nie, nie wiem ile, powiedzmy dwadzieścia, może trzydzieści sekund i próbuję robić piątkę, bardzo blisko upadku. Następnie, o, inaczej, w zasadzie robię tyle powtórzeń, aż nie dam rady zrobić pięciu w teorii, bo tak jak mówię, dzisiaj się przestrzeliłem dość z ciężarem mocno, więc po prostu zrobiłem takie trzy, z tego co pamiętam, serie najcięższe, jakie byłem w stanie. Następnym razem po prostu dostosuję ciężar, albo przynajmniej postaram się dostosować ciężar. Wybaczcie. Postaram się dostosować ciężar tak, żeby po prostu miało to ręce i nogi, żeby to faktycznie te założenia tego myorepsu były, były spełnione. No, czasem tak mam, że czuję się wybitnie dobrze, wchodzę z takim diabłem w oczach na trening i kusi mnie <laughs> do, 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 do ładowania ciężaru za mocne i czasem się to różnie kończy, aczkolwiek uważam, że warto jest próbować, warto jest wykorzystywać takie momenty, w którym macie, macie naprawdę przypływ mocy, bo czasem z tego fajne rzeczy wychodzą, więc generalnie ja jestem, ja zawsze zakładam proste w głowie postanowienie, czyli robię absolutny maks i absolutnie cięż-, najcięższą serię, jaką jestem w stanie, cały czas utrzymując dobre czucie mięśniowe. Jeżeli taka zasada jest zachowana, to ja nie mam żadnego problemu z tym, że się gdzieś przestrzelę, czy nie dostrzelę z ciężarem. Jest mi to dla mnie obojętne, czy zrobię pięć powtórzeń, czy siedemdziesiąt, dopóki mam wyjebane czucie i jestem zadowolony z serii, to jestem zadowolony. Następnie przechodzę na wznosy boczne z linką wyciągu dolnego i tutaj ciężar dobrałem tak, żeby w pierwszej serii zrobić ledwo, ledwo dwadzieścia pięć. Następnie zostawiłem ten ciężar na... O, nawet w pierwszej serii nie zrobiłem, prawie zrobiłem. Następnie zostawiam ten ciężar na wszystkie trzy serie. W każdej z tych serii wykonuję dwadzieścia pięć, przy czym w drugiej serii już zrobiłem chyba, nie wiem, cztery rest pauzy w trakcie, w, trzy, w, w trzeciej serii chyba sześć rest pauzów w trakcie, aczkolwiek trzy takie serie są absolutnie wystarczające do tego, żeby, żeby naprawdę bardzo, bardzo mocno te barki skatować, więc generalnie jest to taka metoda, która pozwala mi na to, żeby nie latać po tych ćwiczeniach, nie robić pięciu, sześciu ćwiczeń na, na boczny akton barku, tylko w zasadzie wystarczy jedno, zrobione z naprawdę wysoką intensywnością, do tego, żeby faktycznie te barki mocno przetrenować. Zmniejsza to ilość wykonywanych ćwiczeń na treningu, zmniejsza to czas, jaki przebywacie na treningu, mimo tego, że ten trening zajmuje mi tak, no co najmniej półtora godziny. To jest taki zazwyczaj czas minimalny, w którym, w którym faktycznie muszę poświęcić na to, żeby zrobić, no bo to wynika po prostu z tego, że no przerwy między seriami, zanim się rozgrzeje i tak dalej, to, to wszystko trwa. Dodatkowa kwestia jest taka, że jak pewnie widzicie w lustrze, no do jednego wyciągu czeka aktualnie chyba trzy osoby, e, <laughs> więc e, tak jest w zasadzie u mnie teraz do każdego ćwiczenia prawie, że tak po dwie, trzy osoby czekają w kolejce. Następne ćwiczenie to jest po prostu rozpiętka połączona z hexpressem, czyli zaraz zobaczycie, będę włączał hantelki ze sobą i wyciskał w linii prostej w górę, tak żeby mocno, można powiedzieć, zaangażować tą, ten środ-, tą środkową część klatki. Oczywiście to jest dość umowne, bo klatka oczywiście się kurczy czynnościowo, ale czuć bardzo mocno ten, ten środek klatki. I takie trzy serie ciężkie zrobiłem. W tym hexpressie nie jestem za mocny, nigdy nie byłem i nie wiem, czy kiedykolwiek będę, aczkolwiek no bardzo, bardzo dobrze to tutaj mam, mam czucie mięśniowe, więc jestem, byłem, byłem mega zadowolony akurat z tego ćwiczenia dzisiaj. No i generalnie wystarczy mi te dwadzieścia powtórzeń w takim, takiej konfiguracji pięć, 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 pięć do tego, żeby tą klatę naprawdę bardzo mocno zniszczyć, więc e, trzy serie po dwadzieścia powtórzeń pięć rozpiętek, pięć ekspresów, pięć rozpiętek, pięć ekspresów. No ja zazwyczaj robię jeszcze na koniec pięć rozpiętek, tak żeby się dojechać absolutnie do maksa, żeby mieć pewność, że nie zostawiłem żadnego powtórzenia w zapasie. Na koniec przechodzę już do treningu tricepsów i kto oglądał ostatni odcinek, ten pamięta szaloną serię na sto powtórzeń, która polega na zrobieniu wyprostów przedramion z linką wyciągu górnego na sznureczku w, w zakresie dwudziestu pięciu powtórzeń. Następnie przejście na wyprosty linki wyciągu dolnego zza głowy na sznurku na dwadzieścia pięć powtórzeń. Następnie przejście na wyprosty linką wyciągu górnego na drążku łamanym pod chwytem. Następnie przejście na wyciąg łamany i pushdowny nachwytem. I wszystko oczywiście wykonywane bez przerwy. Przerwa tylko jest po to, żeby zmienić ewentualnie uchwyt albo przełożyć uchwyt. No i ciężar dostosowany tak, żeby się zmieścić w te zakresy dwudziestu pięciu powtórzeń. Co się w pierwszej serii mi zawsze udaje, w drugiej to różnie bywa, <laughs> więc, więc generalnie, no ale zazwyczaj mieszczę się bardzo blisko tych zakresów, które, które mam podane w planie. No i to jest taka seria, kto robił, to wie, że jest niezwykle hardkorowa. Niby ciężar nie jest ciężki, bo to jest tak naprawdę pompowanie, tam nie wiem ile, z dwadzieścia pięć może kilo miałem, natomiast przy stu powtórzeniach po zakończonej serii i jakby skurcze, nabicie łapy i tak dalej jest naprawdę dość solidna, więc jak ktoś szuka, często się używa takiego sformułowania finishera, czyli czegoś, czym mógłby fajnie zakończyć sobie albo, tak jak w moim przypadku, rozpocząć trening tricepsów, to myślę, że to jest fajna opcja do tego, żeby się w tym kierunku skłonić, bo po prostu naprawdę można się bardzo, bardzo dobrze dogrzać. Ewentualnie jak ktoś już dogrzany jest, to bardzo, bardzo dobrze zajechać. No i przy okazji taką objętość sobie nabić. Myślę, że fajną, jakościową, bo tutaj też macie możliwość ze względu na ten zdecydowanie mniejszy ciężar mocno dopiąć, mocno wyczuć te tricepsy, więc generalnie jak ktoś ma też z czuciem mięśniowym problemy, to myślę, że coś takiego może mu zdecydowanie bardzo pomóc. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli ktoś jest początkującym, kto mnie ogląda i chciałby coś takiego wrzucić, to uważam, że nie ma sensu. Jeżeli nie mamy takiej podstawy dobrej mięśniowej, czyli powiedzmy tych pierwszych czterech, sześciu lat treningu zapasem, to wrzucanie tego typu technik treningowych jest po prostu e, może fajne, natomiast nie do końca efektywne. Zdecydowanie lepiej byłoby po prostu zrobić ciężkie wyciskanie na triceps wąską sztangą albo po prostu ciężkie pushdowny, cokolwiek, co po prostu pozwoli Wam budować bardziej e, ciężar niż, niż generalnie budować jakąś mocną, dużą objętość treningową. Więc ja bym to szczerze mówiąc w ten sposób ugryzł. Zaraz po tym przechodzę na kolejne ćwiczenie i to jest moje ćwiczenie, a nie, nagrałem no, chyba wszystkie ćwiczenia, bo po, zaraz po tym przechodzę na francuskie wyciskanie sztangą leżąc, ale tym razem na skosie dolnym. Jak ktoś mnie ogląda dłuższy czas, to pamięta, że ostatnio miałem, ale na skosie górnym, czyli lekko w górę. Tutaj mamy lekko w dół, co pomaga cały czas na rozciągnięciu, e, pomaga utrzymać rozciągnięcie cały czas tej głowy długiej tricepsa. E, no i jest to bardzo fajna metoda. Jedynym minusem tej metody jest oczywiście kładzenie się na ławeczce i schodzenie później z tej ławeczki. Tutaj przyznaję się, no strasznie mnie e, porwało na ciężar <laughs> i trochę przeholowałem, bo zrobiłem, nie wiem, chyba jedenaście, a mam zakres minimum piętnaście do dwudziestu, więc tutaj w kolejnej serii ściągnąłem e, aż dychę z całości, czyli po piątce na stronie i już było naprawdę bardzo dobrze. Aczkolwiek tutaj czucie mam też bardzo dobre. To jest generalnie ćwiczenie, które zawsze lubiłem. Jeżeli kogoś bolą łokcie przy sztandze, warto jest zrobić chwytem neutralnym po prostu hantelki. No i na koniec wyciskanie na maszynie do dipsów, na triceps, czyli jak widzicie jestem dość mocno spionizowany, łokcie lecą maksymalnie do tyłu, rozciągnięcie tricepsów w dole ruchu i dynamicznie do spięcia, do pełnego wyprostu, tak żeby po prostu ten triceps mocno zaangażować do pracy. I bonus dla Was, który Wam nagrałem specjalnie, to oczywiście łydki. Łydki wykonuję co drugi trening naprzemiennie z, z brzuchem. Ja oczywiście rzadko nagrywam łydki, rzadko nagrywam brzuch, bo zawsze mi się wydaje, że to są takie no, na tyle nudne ćwiczenia, że nikomu się to nie będzie chciało oglądać, aczkolwiek dzisiaj nagrałem, żeby nie było, że ich nigdy nie robię i że nikt nigdy mnie nie widział, jak robię. Więc w pierwszej serii wykonuję, w zasadzie w pierwszym ćwiczeniu wykonuję cztery serie w zakresie piętnaście do dwudziestu powtórzeń, wspięć na palce siedząc, przy czym tutaj staram się bardzo mocno rozciągnąć w dole, zatrzymać w dole w pauzie, dopiero dynamiczne wyjście w górę, znowu zatrzymanie w, w spięciu, spokojne zejście w dół i w ten sposób sobie operuję. Ja generalnie jestem zwolennikiem tego, żeby łydki wykonywać w naprawdę kontrolowanym tempie, nigdzie się nie śpieszyć, nie skakać, nie bansować, starać się mocno dopinać, mocno rozciągać, bo to jest coś, co uważam, że łydkę tak naprawdę buduje i no ja jestem chyba najlepszym przykładem tego, bo, bo naprawdę łydkę swoją poprawiłem, więc myślę, że jestem dobrą osobą do tego, żeby gdzieś tam w kierunku tej łydki się wypowiadać, jako że wiele osób choć mi nie wierzy, to ja kiedyś miałem naprawdę bardzo gówniane łydki. Jak nie zapomnę, to może Wam wrzucę gdzieś tutaj zdjęcie, jak to wyglądało i jak udało mi się to wszystko poprawić, więc naprawdę Myślę, że ta technika w przypadku łydek ma dość duże znaczenie. Jak ktoś chce więcej na ten temat, to radzę Wam pooglądać stare filmy, nagrania Huntera Labrady, bo Hunter Labrada to jest gość, który jest mega freakiem technicznym pod względem treningu, też z wieloma osobami, między innymi Joe Bennettem i nie tylko miał okazję pracować, więc naprawdę myślę, że wiedzę w tym zakresie ma bardzo dużą. No i on też te łydki ma przekosmiczne. No ile tam jest genetyki, to ciężko stwierdzić, bo ojca też nie ma z pierwszej łapanki, natomiast na pewno tutaj technika wykonania i skupienie ogromny miały wpływ. Kolejne ćwiczenie to wspięcie na palce stojąc, tutaj już wykonuję w zakresie między te dziesięć a dwanaście powtórzeń, ciężej siłowo. No i po tym zrobiłem jeszcze jedno ćwiczenie na łydkę stojąc z ciężarem ciała, jednonóż, ale już tego Wam nie nagrałem, bo ilość osób w miejscu, w którym robiłem tą łydkę, była tak zatrważająca, że nie było po prostu możliwości, musiałbym ponagrywać ludzi i to w taki bardzo, bardzo chamski i niemiły sposób, więc po prostu stwierdziłem, że no nie ma sensu generalnie. Każdy chyba wie, jak wspięcia na palce wyglądają bez ciężaru, jednonóż, więc, więc mam nadzieję, że, że mnie chociaż to wybaczycie i że, że zrozumiecie. No teraz takie czasy, że, że e, nic nie poradzę na to, że tyle jest ludzi.
Szybka akcja, bo wam obiecałem, że pokażę wszystkie posiłki. To jest posiłek potreningowy, sto pięćdziesiąt gramów y, mm, ryżu, trzysta pięćdziesiąt gramów białej ryby, dokładnie mintaja w kostce, jakieś, nie wiem, dwie garście y, szpinaku, sriracha i to jest tyle po treningu. No, także tak to wygląda. Zabieram się szybko za jedzenie, bo jest godzina prawie w pół do ósmej, więc trzeba szybko jeść. Elo, ostatni posiłek i lecimy zaraz w kimę, bo jest już dwudziesta pierwsza jedenaście, więc mamy tutaj sto pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka. Tyle, ile mi zostało cukinii, tylko to nie wiem ile, w sumie nie liczyłem tego. Odrobinę ketchupu, to jest pięćdziesiąt gramów płatków owsianych, dwadzieścia gramów masła migdałowego i miarka odżywki białkowej. Tak to wygląda na, na koniec tego dnia. Informuję Was tylko, że jeżeli ktoś jest zainteresowany, bo dostaję zawsze bardzo dużo wiadomości. <laughs> Zawsze, teraz mi przypomniało, sorry, taka dygresja, zawsze jak mówię, że dostaję dużo wiadomości, to mi się przypomina ten mem. Kto ci kurwa pisze, jak ty masz dwóch obserwujących? Ale dużo osób do mnie pisze o H C G. Właśnie propeptydy na stan wrzuciły na sklep H C G w wersji dwa i pół tysiąca i pięć tysięcy jednostek, więc jeżeli ktoś potrzebuje, szuka, nie ma źródła, no to można na mój kod Olszewski zamówić sobie z rabacikiem. Także tego, takie jaja. <laughs> Yy, tyle. Jak widzimy się jutro osiemnasta dwanaście. Jak ktoś dotarł do tego momentu, dziękuję bardzo. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej. No i zachęcam do używania mojego kodu Olszewski na stronie propeptydy kropka p l oraz na gymshop kropka p l, jeżeli ktoś chciałby mnie wesprzeć. Dziękuję bardzo, do widzenia, widzimy się jutro, elo.